W nowym sezonie trzecim dostaliśmy sporo nowości, takich jak nowe miejscówki, mityczne bronie, mechaniki i jeszcze nieaktywne bunkry. I chociaż spotów na mapie według podziału KXR jest 26, to dzisiaj pokażę wam moje top 10 najlepszych miejscówek na trio. Ranking jest subiektywny, ale oparty na konkretach takich jak loot, rotacje, pozycja, surge, no i potencjał na jak najlepsze topki. Zaczniemy od spota, który ma swoje wady, ale wciąż jest mocnym wyborem i ląduje na 10. miejscu, a jest to Outpost Enclave. Posiada 96 skrzynek, z czego 24 mają 100% spawna, plus aż 65 beczek, które oszczędzają nam leczenie na początku gry. Metalu też tutaj nie brakuje, ale niestety ten spot leży na samym krańcu mapy, przez co nabijanie surge'a nie jest łatwe, zwłaszcza że inne teamy mogą nas trzymać na rotacjach, ale jest tutaj spory plus, bo kilkaset metrów dalej znajduje się bunkier, który w późniejszej części sezonu może stać się totalnym game changerem, więc warto mieć tą miejscówkę na oku. Przechodzimy do miejsca dziewiątego, gdzie ląduje Crime City. Ten spot wciąż jest bardzo dobry, ale brak sejfu i gorsza pozycja wpychają go na to właśnie miejsce, ale spokojnie, jest tutaj 14 skrzynek z 100% spawnem i 64 zwykłe oraz 64 beczki. Jest to ilość lootu, która na pewno wystarczy. Do tego jest tutaj masa metalu, który możemy bardzo szybko sfarmić i możemy łatwo rotować praktycznie w każdą stronę. Gorzej jest tutaj z surge'em, ale gdy dobrze się spozycjonujemy, to nie ma się tutaj zbytnio o co martwić. Ósme miejsce to już legendarny spot, który wygrał ostatnie FNCS-y, a są to oczywiście żaby, położone co prawda na krańcu mapy i jest to ich największa wada, ale spora ilość splitów dookoła pozwala łatwo nam nabić tego surge'a, chociażby tradując się czy podchodząc na te splity. Loot to aż 23 skrzynki z 100% spawnem i 55 zwykłych, do tego 30 beczek. Rotacje są tu trochę bardziej skomplikowane, ale jeżeli umiecie mądrze je zaplanować i też po prostu płynnie przemieszczać się po mapie, to nie powinno to robić większego problemu. Można też tutaj zagrać na zona. Na siódmym miejscu mamy Lone Wolf Lair, spot, który w zeszłym sezonie zdominował pierwszy dzień FNCS, a jest on tak wysoko, bo to prawie centrum mapy, co daje genialną pozycję. 45 skrzynek, może bez 100% spawna, ale nie jest to jakiś wielki problem. Do tego 18 beczek i masa ludzi dookoła, na których możemy nabijać surge'a, tradować się z nimi. Rotacja to też nie problem, bo możemy praktycznie w każdą stronę przejść bez większego problemu i zająć fajną pozycję. Przechodzimy teraz do top 6, a tutaj ląduje Foxy Floodgate, które ma 40 skrzynek, w tym 5 ze 100% spawnem, jednego slurp trucka i 16 beczek, dzięki którym oszczędzamy masę leczenia. Jest to prawie środek mapy z genialnymi górkami do nabijania surge'a, a bardzo mocnym dodatkiem jest tutaj pobliski bunkier, który może być kluczem do sukcesu w tym sezonie. Również rotacje są tutaj bardzo proste, niezależnie od tego, gdzie nadam zona.
Na półmetku mamy tutaj jedyny split w tym zestawieniu, a jest to boisko z farmą. Ten spot to 5 skrzynek z 100% spawnem, 51 zwykłych i 37 beczek. Do tego mamy tutaj szansę zająć bunkier koło Utopii, jeżeli zrobimy to wystarczająco szybko i też na tym spocie możemy sfarmić ogromną ilość metalu, tak naprawdę w mgnieniu oka. Dodatkowo pozycja na środku mapy i świetne miejsce do tradowania się z innymi ludźmi sprawiają, że surge to jest jedna z najprostszych rzeczy na tym spocie, a rotacja w większość miejsc jest tak naprawdę bezproblemowa. Tuż za podium ląduje nowo dodany spot Utopia. Ma on 64 skrzynki, w tym dwie ze 100% spawnem, 10 beczek i co ważne bunkier, który może kompletnie zmienić ten sezon. Pozycja bardzo blisko centrum mapy, daje nam mnóstwo opcji do nabijania surge'a i planowania przeróżnych strategii, a do tego rotacje są bardzo proste. No i nadszedł czas na podium, a tutaj robi się naprawdę ciekawie, ponieważ wybór był bardzo trudny, bo każdy z tych spotów to absolutna topka i każdy z nich ma inne argumenty przemawiające właśnie za nim, a teraz czas się dowiedzieć, który spot da wam największe szanse na robienie bardzo dobrych topek na turniejach i również wygrywaniu gierek. No i podium otwiera nam Brutal Box Cards i ma ku temu solidne powody. Jest tutaj aż 11 skrzynek ze 100% spawnem, 40 zwykłych, 30 beczek i to na metalu. Pozycja jest to praktycznie środek mapy, czyli rotacje są bardzo proste, górki w okolicy to idealne miejsce do nabijania surge'a, a bunkier, którego nikt inny praktycznie wam nie zajmie, ponieważ macie go na własnej górze. Jest to bardzo mocny boost właśnie tego spota i możecie też łatwo obserwować ruchy innych teamów, bo widzimy z tych górek bardzo sporą ilość mapy i planować sobie całą gierkę, no i różne taktyki. Na drugim miejscu wylądował Demon's Domain. Jest to zdecydowana topka, nowa mityczna ARK to mocny argument, który daje nam sporą przewagę, a medalion od bossa daje szybszy reload i regenerację kewa. Loot to 62 skrzynki, z czego 5 to 100% spawna i 44 beczki. Minusów jest on położony na skraju mapy, ale contest jest tutaj niemal pewny, więc surge będzie od samego początku gry. Wystarczy nabić go w późniejszym etapie gry. Rotacje wymagają tutaj troszkę większego pomysłu, no bo jest tutaj kilka spotów, które mogą nam przeszkadzać w przejściu na fajną miejscówkę, ale z dobrym planem możecie zrotować praktycznie większość stref, dlatego to już zależy od tego, jak bardzo umiecie się poruszać po mapie. No i oto nasza top 1, a jest to oczywiście Supernova Academy. Ten spot to absolutny game changer. Ma on pokój z trzema ulepszonymi skrzynkami, które lutujecie w mniej niż minutę. Pomieszczenia zależne od waszej rangi, gdzie za golda kupicie mega mocne itemy, a w pomieszczeniu od rangi A mamy mitycznego Sentinela, który daje aż 200 damage'a, czyli one-shotuje. Jest to najpotężniejsza broń w tym sezonie. Posiada on też 35 skrzynek, co nie jest złym wynikiem, wiadomo, że mogłoby być lepiej. Z wad jest on trochę oddalony od centrum i jest za Brutal Boxcartsami.
co może komplikować delikatnie rotację, bo mogą być holdowani, a surge nie jest tutaj zawsze łatwy do nabicia, ale również contest jest tutaj praktycznie gwarantowany. No i możemy też podejść pod spoty dookoła naszego spocika, bo jest ich tam dosyć sporo i w taki sposób możemy dobić sobie surge'a, a dashami i rękawicami, które są w tym sezonie, przemieszczanie się jest dosyć łatwe, a na tym spocie uwierzcie mi, że praktycznie jest gwarantowane, że będziecie mieć tą rotację, możecie bardzo łatwo zająć pozycję, no i kręcić bardzo dobre gierki i wysokie topki na turniejach. No i to by było moje top 10 spotów na trio w sezonie trzecim. Dajcie znać w komentarzach, czy się zgadzacie z tym rankingiem, czy może macie jakieś swoje typy, jakbyście to ułożyli, a jeżeli chcecie poprawić swoje pikowanie i wygrywać praktycznie każdy contest, to wpadajcie na ten film, który widzicie tutaj na ekranie.